Gdy ją zobaczył na otwarciu galerii bursztynowej, to w ciągu krótkiej chwili dosłownie stracił głowę. Bo uśmiech miała taki piękny i buzię taką słodką, i oczy miała śliczne, miodowo-bursztynowe.
Przez długą chwilę na nią patrzył, nie odrywając oczu, gdy piersi już na bisy przeboje swe zagrały. Odważył się, by do niej podejść, zapytać o godzinę, a to był spory wyczyn, bo taki był nieśmiały.
Jej też od razu się spodobał ten chłopak sympatyczny, więc pomyślała w duchu, a co tam, nic nie tracę. Obdarowała go uśmiechem, zgadzając się od razu, gdy drżącym miłym głosem zaproponował spacer.
I tak od zerknięć nieśmiałych i prostego słowa zakwitła nowa miłość, cudowna bursztynowa. I tak bez fanfar, okrzyków, świateł, ferii zakwitła nowa miłość w pasażu gdzieś w galerii. Po tym spacerze przyszedł drugi i trzeci i kolejny. Po ścieżkach ciepłych spojrzeń do siebie się zbliżali. Lecz pamiętali, gdzie los drogi na zawsze ich skrzyżował i tu do Bursztynowej nierzadko zaglądali.
Lubili wypić kawę w Rialto, czy pizzę zjeść w Dominium, zmierzyć coś w Hausie Kropie, Mojito czy Big Starze. W Książnicy Polskiej kupić książkę, w Cliff Sporcie nowy rower, wstępując do My Travel planować podróż marzeń.
Czy podczas weekendowej akcji bądź piękna zimą wiosną poradę dostać albo relaksacyjny masaż. Oryginalny kupić prezent, gdy jarmark przedświąteczny w bazarek z rękodziełem zamieniał główny pasaż. I tak od zerknięć nieśmiałych i prostego słowa zakwitła nowa miłość, cudowna bursztynowa. I tak bez fanfar, okrzyków, świateł ferii zakwitła nowa miłość w pasażu gdzieś w galerii.
Któregoś razu w cukieterii przepyszne lody jedli. Na scenie koncert grała grupa nie oni jedni. Śpiewali, że tak na tym świecie od dawna jest niestety, że każdy facet pije na umór przez kobiety.
Zebrał się wtedy na odwagę, choć zszedł na zawał prawie. Pierścionek dał kupiony gdzieś w Briju albo w klawier. Pytanie jego i odpowiedź zrosiła szczęścia łzami i wnętrze bursztynowej rozbrzmiało oklaskami.
I dzisiaj podczas tych urodzin oni są także z nami. Możemy zdradzić sekret, że już nie całkiem sami. Bo mają powód, by za jakieś tygodnie kilkanaście kupować w Kokodrillo
czy w 5, 10, 15. I tak od zerknięć nieśmiałych i prostego słowa zakwitła nowa miłość, cudowna bursztynowa. I tak bez fanfar, okrzyków, świateł ferii zakwitła nowa miłość w pasażu gdzieś w galerii. I tak od zerknięć nieśmiałych i prostego słowa zakwitła nowa miłość, cudowna bursztynowa. I tak bez fanfar, okrzyków, świateł ferii
zakwitła nowa miłość,
zakwitła nowa miłość, zakwitła nowa miłość w pasażu gdzieś w galerii.